Is that enough? Praise the Lord.
Chwała Pana teraz i na wieki.
Now, this is a very normal homily, Sunday homily.
Więc teraz będzie taka zwykła niedzielna homilia.
And I want you to, to pay attention to the word that we were given today at the conclusion of this conference.
I chcę, chcę, żebyście skupili się na tych słowach, które zostały nam dane, jako takie podsumowanie tych rekolekcji.
Maybe something that is going to, to come and remain in your ears is this.
Może coś, co pozostanie w waszych uszach, to to.
The theme is travel light.
Więc takim tematem jest podróża w świetle.
Just choose a few
Wybierz coś.
which are going to help you.
Coś, co tobie pomoże.
Travel. You, you know, <laughs> when we are on the plane,
Kiedy jesteśmy w samolocie,
especially when you are going with this, this uh, aeroplane, the small planes,
szczególnie kiedy lecisz takim małym samolotem,
they say, take light luggage.
to mówią ci, żebyś wziął jakiś lekki bagaż.
Travel light.
Żebyś podróżował w lekki sposób,
Trust in God.
abyś zaufał Bogu.
And you are going to meet difficulties,
A spotkasz przeciwności,
but you have given the, you've been given the power to overcome.
ale dostaniesz moc, aby je pokonać.
The Holy Spirit.
Ducha Świętego.
What is going to help you to overcome the powers of the devil?
A co ci pomoże, aby pokonać moce diabła?
Faith.
Wiara.
You might be rejected,
Możesz zostać odrzucony,
but don't spend all the time talking about how you are rejected.
ale nie spędzaj czasu mówiąc o twoim odrzuceniu.
Just be focused about the one who has sent you to work.
Ale skup się na tym, który wy- wysłał cię do pracy.
Trust him.
Zaufaj mu, a on będzie cię chronił.
He will protect you always. If you are rejected,
Jeżeli zostaniesz odrzucony,
that is powers of evil.
to jest moc, moc złego, to strząśnij to.
Shake it off. Do not spend too much time
Nie spędzaj nad tym zbyt dużo czasu.
on unnecessary things.
Na tych niepotrzebnych rzeczach.
Don't mind about what you're going to eat.
Nie myśl o tym, co będziesz jadł.
The one who has given you the mission,
Ten, który wysłał cię na misję,
he knows the obstacles you're going to meet.
on wie, z jakimi przeciwnościami się zetkniesz.
So the hardness will be there.
Więc będą tam trudności, i z-, ale zaufaj Bogu.
Trust God. And we see a, a young man.
Widzimy młodego człowieka.
He's a gardener,
Jest ogrodnikiem.
Amos.
Amos.
He's um, Just in his, taking care of his riches.
On zajmuje się swoim bogactwem.
But the Lord comes to him
A Pan przychodzi do niego i mówi: wybieram ciebie.
and he says, I am, I am choosing you. The Lord took me from following the flock and said to me, go prophesy to my people.
Odszedłem bowiem wziął mnie Pan i rzekł do mnie: idź prorokuj do narodu mego.
And that's, that's what the Lord is telling us.
To samo mówi nam Pan.
Go prophesy to my people.
Idź. Idź i prorokuj mojemu, moim ludziom.
It's not going to be simple.
To nie będzie coś prostego.
It will be hard.
To będzie trudne.
But have faith, trust God, and He will help you.
Ale miej wiarę, zaufaj Bogu, a On ci pomoże.
So in this retreat, choose out the most important things
Więc na tych rekolekcjach wybierz to, co jest najważniejsze.
that will help you.
To, co ci pomoże.
Focus on Jesus Christ.
Skup się na Jezusie Chrystusie.
You are forgiven.
Jest tobie wybaczono.
You are sent.
Jesteś posłany.
And get focused at the one who sent you.
Ale skup się na tym, który cię posłał.
In everything he will protect you.
W każdej sytuacji będzie cię chronił.
Trust him.
Zaufaj Mu.
And then,
A później,
afterwards, what did we say?
co, co czytamy?
I will hear what God proclaims.
Będę słyszeć to, co Bóg ogłosił.
I will always listen to what God says.
Ja zawsze słucham tego, co Bóg mówi.
And I will concentrate on salvation, that he has saved me and I want to help others to be saved.
I skupię się na zbawieniu, na tym, że On mnie posłał po to, aby inni także byli zbawieni.
I will concentrate on kindness and truth.
Skupię się na byciu dobrym i na prawdzie.
I will concentrate on justice.
Skupię się na sprawiedliwości,
And I will concentrate on the gifts he has given to me
na tych darach, które On mi dał.
and choose the most helpful ones.
I wybierz ten, który najbardziej ci pomoże.
You know, before, when I Amos came to the people,
Amos przyszedł do ludzi
Amos, he said, get focused.
i powiedział: skupcie się.
It is true you have the riches, you have built very good houses, but don't forget the one who has given you that material.
To prawda, że jesteś bogaty, macie piękne domy, ale nie zapominajcie tego, który wam to wszystko dał.
When you sleep on that beautiful bed,
Kiedy śpisz w tym pięknym łożu, dziękuj Bogu,
thank God that He has given you the strength to work and get that bed.
że dał ci siłę, aby pracować i aby mieć to łoże.
So God must be number one.
Więc Bóg musi być numerem jeden.
And so Saint Paul tells us,
I święty Paweł mówi nam:
blessed be the God of our, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ.
błogosławieni niech będzie Bóg naszego Ojca Jezusa Chrystusa.
He has blessed us in Jesus Christ.
Niech błogosławiony będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełni nas wszelkim błogosławieństwem,
With, with every spiritual blessing.
wszelkim duchowym błogosławieństwem.
Have you experienced this year?
Czy doświadczyliście tego tego roku?
Have you?
Doświadczyliście tego?
Thank Him.
Dziękujcie Mu za to.
Thank Him for, yeah? He has blessed us in Christ.
Błogosławi nas w Chrystusie.
He has chosen us in Him. Clap.
On wybrał nas w Nim.
Clap for Him.
Zaklaszczmy Mu za to.
He, he, he has chosen us to be holy.
On wybrał nas do tego, byśmy byli święci.
Clap for Him.
Zaklaszczmy Mu.
He has, he has loved us.
On nas ukochał.
Clap for Him.
Zaklaszczmy Mu.
He has, he has destined us to be adopted children in Jesus Christ.
Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów.
He has given us, he has given us a favor. He has favored us.
On dał nam łaskę, On nas wybrał.
We can praise Him,
Możemy oddawać Mu chwałę.
and we are filled with His grace.
I będziemy wypełnieni Jego łaską.
He has made us His beloved children.
On uczynił nas swoimi ukochanymi dziećmi.
He has redeemed us by His blood.
Odkupił nas przez swoją krew.
And in accordance with the riches of His grace, He has lavished upon us. He has given us wisdom and insight
On nas daj nam, dał nam swoją łaskę, którą obdarzył nas w umiłowanym.
according to His plan.
W Nim mamy odkupienie przez Jego krew.
Everything we are and we shall be is summed in Jesus Christ.
Wszystko, kim mamy być i kim jesteśmy, mamy w Jezusie Chrystusie.
And our focus in everything is what Jesus is putting us, heaven.
On nas, mamy się skupić na tym wszystkim, co się... Mamy się skupić na niebie.
In Jesus Christ we have been chosen
Przez Jezusa Chrystusa zostaliśmy wybrani.
and destined to the purpose of the one who will accomplish everything.
Według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął.
So we want to thank God that we are connected to Jesus Christ.
Więc chcemy dziękować Bogu za to, że jesteśmy połączeni z Jezusem Chrystusem.
Jesus Christ is the ultimate person. He is the, the way, He is the truth, and He is the life.
Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Jest najważniejszy.
And then we end.
I na końcu mamy:
May the God, may the Lord of our, may the Father of our Lord Jesus Christ
niech Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa
enlighten the eyes of our hearts,
przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli,
that we may know what is the hope
Czym jest nadzieja
that belongs to our call.
naszego powołania.
In Jesus' name,
W imię Jezusa.
we should not waste time.
Nie powinniśmy marnować czasu, bo to jest czas, aby ewangelizować.
It is time to evangelize. Let small things not stop you.
Niech te małe rzeczy nam w tym nie przeszkadzają.
If you are rejected,
Jeżeli jesteście odrzuceni, pamiętajcie,
remember not to start revenging.
aby się nie mścić.
Don't waste time on how you are rejected,
Nie marnujcie czasu na tym, jak zostaliście odrzuceni, ale skupcie się na tym, który was posłał
but focus on the one who sent you and proclaim the good news of salvation.
i ogłaszajcie dobrą nowinę o zbawieniu.
In Jesus' name, we have prayed.
W imię Jezusa modliliśmy się.
Amen.
Amen.